Na której będzie podpisana umowa na finansowanie inwestycji Baltic White Molo. Przed Państwem siedzą marszałek województwa zachodniopomorskiego pan Olgierd Geblewicz,
Kłaniam się nisko.
prezydent miasta Świnoujście pan Janusz Żmurkiewicz, pani Małgorzata Dusza z Banku Ochrony Środowiska oraz Jan Wróblewski z Drzewa Invest, który wprowadzi Państwa w temat.
Jako członek zarządu naszej rodzinnej grupy z Kołobrzegu, która inwestuje nie tylko właśnie w Kołobrzegu, ale też nad morzem i w górach. Chciałbym bardzo tutaj na początku wszystkim podziękować. Przede wszystkim osobom, które tutaj siedzą za stołem, które przyczyniły się do tego, że po półtora roku pracy nad projektem finalizujemy go i dzisiaj będziemy mieli zaszczyt zatwierdzić oficjalne warunki realizacji tej inwestycji, zwłaszcza jeżeli chodzi o tą część finansową, która po pracach nad projektem jest kluczowa. No i cieszę się, że po tak długim czasie wreszcie będziemy mogli zacząć budowę i komercjalizację. Także przekazuję głos panu marszałkowi, który opowie na pewno więcej o samym finansowaniu i inicjatywie Jessica.
Oczywiście, jak zawsze cieszę się, że jestem w Świnoujściu, a dzisiaj cieszę się, że jestem z inwestorem. Wspólnie tutaj siedzę za jednym stołem z panem prezydentem i z inwestorem z Kołobrzegu, bo te takie, bym powiedział, ta szorstka przyjaźń kołobrzesko-świnoujska zawsze gdzieś wychodzi. Dzisiaj okazuje się, że można łączyć jednak interesy i mam nadzieję, że będzie tak w przyszłości. To tak tytułem rozluźnienia. Chciałbym powiedzieć, że ten projekt oczywiście z naszego punktu widzenia jest o tyle ważnym projektem, że to jest największy projekt, który w Polsce, który jest finansowany w ramach takiego instrumentu finansowego, który rozpoczęliśmy wdrażać kilka lat temu. Nazywa się on pięknie Jessica. Jest to pomysł na to, jak pieniądze unijne nie wydać tylko raz, ale wydać kilka razy dla realizacji celu, jakim ma być rewitalizacja naszych przestrzeni publicznych. Jak widzicie Państwo, ta przestrzeń, którą chcemy zmieniać i którą widzimy tutaj nieopodal, rzeczywiście wymaga rewitalizacji, bo ona nie przystaje do tego pięknego otoczenia, które mamy po prawej stronie, a więc do tego pięknego bulwaru. Z mojej strony chciałbym jeszcze raz podziękować wszystkim, którzy byli zaangażowani w ten proces, a inwestorowi życzyć tego, żeby już sam przebieg realizacji był możliwie najbardziej bezproblemowy. Życzę sukcesu finansowego, bo myślę, że ten sukces finansowy pierwszego etapu jest warunkiem sine qua non do uruchomienia realizacji drugiego etapu. Wszystkiego dobrego.
Chciałbym teraz przekazać głos panu prezydentowi.
Szanowni Państwo, z uwagą wysłuchałem tych ciepłych słów, które pod naszym adresem pan marszałek był uprzejmy skierować. I to pierwsze zdanie, które mówiło o tej naszej przyjaźni łączącej Kołobrzeg i Świnoujście, no, traktuję jako takie, no, tą ocenę naszej współpracy może widoczną ze Szczecina, bo gdyby porozmawiać z prezydentem Gromkiem, moim kolegą, to myślę, że nasza współpraca bierze się stąd, że przecież my rywalizujemy. Znaczy, ta rywalizacja służy rozwojowi, bo rywalizując staramy się zapewnić jak najlepsze warunki dla naszych gości, kuracjuszy, wczasowiczów. I to służy temu, że dzisiaj tak nam bardzo zależy, żeby choćby taki obiekt jak panowie Wróblewscy chcą tutaj w Świnoujściu zrealizować, żeby wspierać tego typu inicjatywy. I bardzo się cieszę, że dwa miasta, Kołobrzeg, Świnoujście, rozwijają się i stanowimy jakąś przeciwwagę również dla Wybrzeża Wschodniego, bo przecież tam jest ta rywalizacja i może ta szorstka przyjaźń, bym tak to określił, mimo że kolega Karnowski, prezydent Sopotu, jest moim również kolegą, którym znamy się i współpracujemy, ale tam o tą taką palmę pierwszeństwa walczymy wspólnie z Kołobrzegiem i uważam, że chyba to jest to dobre działanie. Natomiast inicjatywa, którą pan marszałek zaproponował, aby część środków z Unii Europejskiej przeznaczać na wspieranie różnych inicjatyw gospodarczych realizowanych zarówno przez podmioty gospodarcze, ale również przez samorządy. Bo przypomnę, że świnoujski samorząd również z tego korzysta, bo realizując inwestycje pod tytułem Targowisko, część środków na ten cel, na realizację tego celu uzyskał z tegoż właśnie funduszu. Kolejnych iluś inwestorów, 5 bodajże, w najbliższych dniach będzie korzystało z tych środków, w tym również inwestycja, na terenie której prawie się znajduje. I niewątpliwie każdy z nich wolałby dostać pieniądze i je nie zwracać. To jest chyba fakt. No ale jeżeli ilość środków jest ograniczona, to chyba lepiej, i tu podzielam pana marszałka, lepiej umożliwić pozyskanie tych środków na bardzo korzystnych warunkach, bo nikt takiego kredytu, nawet Bank Ochrony Środowiska, nie jest w stanie zapewnić, jak właśnie środki z funduszu Jessica, że pomożemy tym przedsiębiorcom, którzy kwalifikują się do pozyskania tych środków, żeby mogli rozpocząć tę inwestycję i potem kontynuować i ją skończyć. Ten sposób pozyskiwania środków ma jeszcze tą zaletę, O czym wspomniał pan Wróblewski przed spotkaniem oficjalnym, że kiedy mówimy o terminie, to ten termin jest narzucony również w tej umowie, którą firma za chwilę podpisze, bo możliwość pozyskania środków obliguje tego, który je pozyskuje, do zakończenia inwestycji w terminie. Z tym często mamy problemy, a tutaj mamy pewien taki bodziec jest w stosunku do inwestora i to jest gwarancja, że tutaj za nami już niedługo rozpocznie się budowa. Rozmawialiśmy przed chwilą, w najbliższych dniach inwestor otrzyma pozwolenie na budowę i będzie mógł rozpocząć pierwszy etap, który obejmuje, no to najlepiej inwestor powie, to co po lewej stronie tej drogi i rozpoczyna ten duży budynek, pięciogwiazdkowy hotel. O tym, że jest to inwestycja potrzebna w Świnoujściu, to chyba nie trzeba nikogo przekonywać. Ja dzisiaj rano rozmawiałem z kierownictwem hotelu Interferie. Zadałem pytanie, jak wygląda obłożenie. Tam obłożenie jest na poziomie 80-90%. To jak na hotele, to hotelarze twierdzą, to jest bardzo dobry wynik i takie wyniki uzyskają wszyscy ci, którzy w Świnoujściu będą inwestować. I powiem więcej. Fakt, że Zdrojowa Invest rozpoczyna inwestycję ogromnego kompleksu, nie powoduje, że już następni się wycofują z interesu i mówią, hoteli więcej w Świnoujściu budować nie będziemy. Kolejni dwóch inwestorów rozpoczyna inwestycje również w oparciu o wsparcie Jessiki i budują hotele. Kolejni inwestorzy rozmawiają z nami tutaj obok, zainteresowani są działką, żeby zbudować kolejny hotel, czyli możliwości, które stwarzają nasze miasto w zakresie realizacji ich celu, są jeszcze niezaspokojone, nawet biorąc pod uwagę to, że za chwilę powstanie tutaj największy kompleks hotelowy nad polskim Bałtykiem. Miejmy tą świadomość. Dlatego bardzo się cieszę, że ta inwestycja ma wsparcie zarówno ze strony władz samorządowych województwa zachodniopomorskiego, pana marszałka, że ma wsparcie ze strony banku. No i mogę powiedzieć, że świnoujski samorząd robi wszystko, aby również nie przeszkadzać. Dyskutujemy na ten temat, nie wiem, rok, może trochę dłużej, ale jak na zakres tej inwestycji, to uważam, że czas niezbyt długi. I to, że dzisiaj jesteśmy już w przededniu rozpoczęcia prac, to chwała inwestorowi, że tak szybko zorganizował te wszystkie prace, które są niezbędne do wykonania, żeby inwestycję rozpocząć. Wierzę w to, że termin będzie dotrzymany, wierzę w to, że prace realizowane w sezonie, zwróćcie Państwo uwagę, w ścisłym sezonie będą realizowane prace tutaj w tym rejonie. Ja wierzę w to, że inwestor będzie Tak mobilizował wykonawców, żeby ci, którzy tutaj mieszkają, korzystają z tych uroków lata, żeby mogli normalnie funkcjonować, żeby nie było tutaj jakichś konfliktów. Będziemy się starali te konflikty łagodzić czy eliminować. Wierzę w to, że za 2 lata pierwsze efekty inwestycji będą widoczne i będziemy mogli się spotykać tak jak dzisiaj na rozpoczęciu prac, tak w przyszłości na otwarciu. Wierzę, że spotkam w Świnoujściu pana marszałka, pana dyrektor z banku i państwa, i państwa wszystkich.
O to nie trudno.
Współpracować z inwestorem prywatnym, a mamy bardzo duże doświadczenie, bo mamy nie tylko obiekty w Kołobrzegu, tak jak mówiłem, w Szklarskiej Porębie między innymi i naprawdę to doświadczenie tutaj świnoujskie jest modelowe. Także teraz bym chciał przekazać jeszcze etapie to pani dyrektor. Kluczowa część całego kompleksu będzie realizowana. Ja tutaj zaraz przedstawię może, jak to wygląda na wizualizacji. Tą część publiczną, czyli między innymi tą promenadę, o której wspomniałem, z multimedialnymi fontannami. Aquapark będzie dostępny dla wszystkich mieszkańców Świnoujścia i między innymi w ramach umowy z miastem będziemy udostępniali go bezpłatnie dzieciom niepełnosprawnym. I też zrealizujemy zagospodarowanie w tej końcowej części promenady plaże, to znaczy prysznice dla plażowiczów i publiczne dostępne będziemy realizowali toalety. Drugi obiekt hotelowy, no i zwieńczeniem tego ma być molo, które również będzie taką częścią publiczną tego ogromnego projektu. No to jest nasz najważniejszy projekt, także jeszcze raz podkreślam, że po 2 latach pracy, bo półtora roku było pracy nad całym projektem, a prawie pół roku trwały negocjacje z Duńczykami w sprawie przejęcia tego terenu i tutaj tego biura, przy którym się znajdujemy. Także tak wygląda ten projekt. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania.
O jednej rzeczy. Mówił o promenadzie, czyli ta promenada, która tu się kończy, będzie przedłużona do końca działki, gdzie będzie realizowana inwestycja, ale obok promenady, czyli ścieżka rowerowa, którą dzisiaj miasto realizuje, dalej promenada, czyli będzie podobny układ jak tutaj, a dalej pomiędzy promenadą a obiektem hotelowym będzie parking.
Tak.
Ten wolny teren spółka zagospodaruje, to jest teren miasta, zagospodaruje na parking, który będzie przeznaczony na przede wszystkim autobusy, bo liczymy się z tym, że do tegoż kompleksu będą przyjeżdżały autobusy z dziećmi choćby, z młodzieżą, żeby korzystać z akwaparku, więc musimy stworzyć warunki, aby te auta miały gdzie parkować. Także tutaj przewidziana jest również w ramach inwestycji realizacja celu publicznego, czyli oprócz promenady również parking dla pojazdów, które będą dowoziły osoby do tegoż kompleksu.
Oprócz oczywiście parkingu podziemnego, który się znajdzie pod całym kompleksem.
No jest.
Na skalę Będą się trochę trzymało. Jeszcze family photo. Okej.
Wierzy.
Ja za każdym razem, jak jestem w Świnoujściu, to słyszę, co tam było w Kołobrzegu. Jak jestem w Kołobrzegu, to słyszę, co to w Świnoujściu się znowu fantastycznego nie zadziałało. Więc to, ale ja potwierdzam, że to jest taka bardzo zdrowa dla obu miast i dla regionu rywalizacja, bo dzięki temu, dzięki tej rywalizacji zarówno Świnoujście, jak i Kołobrzeg, to na naszym właśnie wybrzeżu, na Pomorzu Zachodnim mamy najlepszą bazę hotelową, mamy najlepszą ofertę, największą ilość turystów rokrocznie i największą ilość miejsc tych łóżek, jak to się mówi, w całej Polsce. I to jest najważniejsze tak naprawdę. I obyśmy tej palmy pierwszeństwa nie stracili nigdy.
Przy wsparciu urzędu pana marszałka i pana marszałka wierzę, że tak będzie. Natomiast, proszę państwa, chciałem jedną rzecz zdradzić, taką tajemnicę, że przed bodajże 2 laty, kiedy przyjechał do Świnoujścia i miałem przyjemność gościć pana Wróblewskiego, to znaczy ojca pana Jana, to przyjechał z takimi dwoma młodzieńcami. Pan Jan i jego szanowny brat. No i przedstawił mi się, że jest biznesmenem z Kołobrzegu, że chciałby w Świnoujściu budować hotel. No i tak rozmawialiśmy o tym hotelu, mówi, dobra, to panie prezydencie, to ja już idę, ja ich zostawiam tutaj. Ja sobie myślę, <laughs> sobie żartuję. Potem mówię, pan, ja zostawiam ten biznes dla synów i oni go będą prowadzili. No i po latach, po 2 latach mogę stwierdzić, że ojciec dokonał dobrego wyboru. Nie wiem, jakim biznesmenem jest ojciec, ale synów ma wspaniałych i może być dumny z tego, że właśnie ma takich następców, którzy przyjęli po nim ten interes, ten biznes, który kiedyś prowadzili razem.
Bardzo miło.
Cóż, gospodarz chyba podziękuję w takim razie. A, jeszcze właśnie. Ja nie wiem, która to godzina.
Czekaj,
Czy urzędowe, czy nie? Jeden...
już po 12, no.
Panie prezydent, nie chodzi o to, 13 nawet komunistyczną. To cóż, kiedy się widzimy? Za 2 lata, tak? W takim razie.
Wcześniej się
Panie marszałku, za 2 tygodnie pan przyjedzie.
Wcześniej. Tak, to się akurat widzimy, tak, za chwilę już karuzela rusza, więc zresztą rozmawiałem 3 maja, bo mieliśmy wspólną Wspólnie organizowaliśmy, znaczy byliśmy zaproszeni do współorganizacji bankietu z okazji 3 maja w Pałacu Prezydenckim i rozmawiałem bardzo długo z panią prezydentową i mówiła, że rozważa przyjechać na Karuzelę Kultury bardzo poważnie, więc ją zachęcałem do tego, więc być może panią prezydentową będziemy mieli okazję wspólnie w Świnoujściu gościć, co mam nadzieję, że jeszcze bardziej podniesie rangę imprezy, która już od kilku, kilku ładnych lat z powodzeniem promuje, w szczególności tą część Świnoujścia, trzeba przyznać.
Tak. Towarzyszyć jej będzie, jeżeli przyjedzie, małżonka prezydenta Niemiec. Także pierwsze damy Polski i Niemiec będą w Świnoujściu.
Tak więc, żebyśmy nie zapeszyli, ale miejmy nadzieję.
No, mam nadzieję, że niedługo karuzela kultury będzie również u nas w hotelu.
Tak, no i nie wiem, czy Państwo wiecie, że jest ustalenie między fundacją a władzami spółki, że jak powstanie obiekt hotelowy, to tu będzie główna siedziba i główne imprezy właśnie miały miejsce właśnie tutaj w tym nowym kompleksie hotelowym.
To też to jest szansa dla Świnoujścia, dlatego że ta infrastruktura konferencyjna będzie na ponad 1200 osób, także będzie takie miejsce sympozyjne, w którym takie duże imprezy będą mogły się zmieścić.
Największe w Świnoujściu.
Tak, tak.